Już. No, dzisiaj jestem w barze. Zjadłem krupnik. A teraz jem devolaja. No. Spotkałem tu różnych znajomych, między innymi radnego. No i jeszcze innego incognito człowieka. Wstydził się, żeby mu zrobić zdjęcie. No to trudno. Domyślicie się. Światowej sławy człowiek. Ale wstydliwy bardzo. No to dobra. Tak jest, tak wygląda w środku devolaj. O, tu takie pusty. Tam słyszymy, czy się pani pyta, czy na sali będzie jadł, czy na w domu. No, co to obchodzi? Pana też do tele, dodać do telewizji? Nie. Pan jest wstydliwy też bardzo. Dobrze się nawet je tymi plastikowymi nożami. Myślałem, że to będzie źle, że sobie trzeba przynieść.
A da radę ukroić, ale lepszy metalowy, nie?
Ale da radę. No. Można sobie przynieść metal z domu i w domu jeść.
trzynaście sześćdziesiąt. Tak, proszę pana, Dorotko, trzymaj się, bo muszę to wycofać.
No, jakaś kolejka to dzisiaj do baru.
Musisz to wycofać.
No to teraz dniami w ogóle już po, po pracy.
No. My nie pracy mieli. Emeryci, renciści i ta i reszta nierobów. <laughs> Pan też jakiś. Pan skąd przyjechał?
A pracował tu w hucie Bochni.
Z daleka? A w Hucie pan, a gdzie pan mieszka teraz?
Krakowskiej też byłem piętnaście lat, tu piętnaście.
A, a jeszcze była jak, jak Lenina się nazywała.
Proszę?
Jak się nazywała Lenina, nie?
No tak, to potem Sędzimira.
Mhm. To w krakowskiej hucie, a potem w Bochni tu pod ten.
No to filia jest krakowskiej.
No. Czy oddział się nazywał, nie?
Tak, tak. Kierownictwo było to samo, także się to.
A i stąd pan poszedł na emeryturę. Już długo pan jest na emeryturze?
A to już parę lat.
Ile parę, ile to jest para? Co?
A no to już.
Długo? Ja już pięć lat.
Bo to, bo to też szkodliweśmy mieli.
No, ja już pięć lat jestem na emeryturze. Mam
No ale pan w przemyśle też był.
na kolei. No.
A kolej.
To też wcześniej szedłem.
To też pan przeszedł swoje.
No.
Ja miałem kolegę maszynistą, był tu z Czarowa.
A to ludzi.
Taki Marzec. Ale to już
To ludzi na kolei pełno.
razem my w wojsku w Nowym Sączu.
Mhm.
Po, potem mnie włożył do huty.
Mhm.
Daj mają.